Tak, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. To tak, powiem Wam trochę tutaj o tym temacie. To tak, tu mamy na dole serwer Supermicro. No, ten serwer Supermicro jest taką jedną z macierzy. No i natomiast powiem Wam, że no tutaj już po prostu musiałbym znaleźć odpowiedni moduł, moduł TPM, żeby mógł działać na nim Windows 11. Natomiast gdybym nie znalazł takiego modułu TPM, który by był zgodny z tym systemem płyty głównej, BIOSem i całym tym systemem tych kontrolerów, bo w każdym serwerze jest no bardzo duża ilość różnych kontrolerów. No i natomiast musiałby być zgodny system całkowicie, w pełnych 100%, żeby po prostu ten moduł TPM działał, nie? No i natomiast tak, w przypadku serwera Supermicro będzie zastosowany system, który był pierwotnie, to w tym serwerze będzie po prostu no Linux. Natomiast system operacyjny Windows, który jest, będzie tu po prostu używany oczywiście, jakbym chciał skorzystać z tej bazy, która jest zainstalowana, bo na każdym systemie postarałem się no taką świetną bazę zbudować. To dokładnie no różne programy właśnie, między innymi multimedialne, są programy fajne do tworzenia dźwięku, sampli i tego typu rzeczy, że tak jak mówiłem, serwery też biorą udział w budowaniu dźwięku. No i w przypadku serwera Supermicro, no będę tylko tam, jak będę chciał skorzystać z tej bazy, to będę się przełączał na dysk z tą bazą Windows. Wtedy będzie się odłączał od internetu ten serwer. A jak już będę po prostu kończył korzystanie z bazy pod Windowsem w serwerze Supermicro, to wtedy będzie po prostu Linux się uaktywniał. Będę się przełączał między systemami. No bo tak. Tutaj oryginalnie był Linux w tym serwerze Supermicro.
Natomiast Windows tam bonusowo działa na tym serwerze, ale powiem wam, że natomiast Linux w serwerze Supermicro zapewni 50% więcej mocy obliczeniowej, że po prostu ten system no, będzie mógł skorzystać z większej ilości mocy obliczeniowej tego serwera. No, że będzie taka no różnica. No bo wiecie, nowy serwer Supermicro kosztuje tak kilka ładnych tysięcy. Z takich serwerów mniej więcej jak ten, tylko nowych. Jakbym chciał pod Windowsa 11, nie? To tu mogę jedynie postarać się znaleźć odpowiedni moduł TPM, który by pasował do tego serwera. No, że no jak dopóki bym nie znalazł takiego modułu, to będzie po prostu w serwerze Supermicro Linux. Żeby mógł być pod siecią, bo no dobrze jest, jak wszystkie serwery, komputery są pod siecią, nie? Natomiast z tego, co tam się dowiedziałem, to też może jeden komputer zabezpieczać wszystkie komputery, które są pod siecią. Ale nie wiem, czy to do końca po prostu tak by się mogło sprawdzić. Nie jestem tego pewny oczywiście. To tak jakby był jeden ogólny firewall na wszystkie systemy, które są. No. Ale tego nie jestem jeszcze pewny do końca, nie sprawdzałem tego tak dokładnie. Dlatego, no dopóki się całkowicie nie upewnię na 100%, to na razie będzie tutaj Linux. No to jest system, który no, będzie po prostu spełniał te potrzeby, które są potrzebne od serwera, że będzie wszystko cool. No. Być może, że w laptopie też zainstaluję Linuxa, no bo laptop służy głównie tylko do pracy, tylko się będę jeszcze musiał na 100% dobrze upewnić, uzgodnić to z szefową, czy można tak zrobić oczywiście, no. Jeśli by zabezpieczenia były wystarczające, to nie ma problemu, nie?
No, bo w laptopie raczej też mógłbym jedynie moduł podłączyć TPM, jeśli by akurat był do tej płyty głównej, nie? Są płyty, które mają takie moduły, które można podłączyć z TPM, ale nie wszystkie płyty są zgodne z takimi modułami, że to bardzo dużo trzeba sprawdzić, żeby mieć pewność, nie? No. W każdym razie Linux jest też fajnym systemem i właśnie myślę, że dlatego w serwerze Supermicro może być Linux, dopóki jakiegoś modułu nie znajdę do płyty głównej, który by mógł zapewnić kodowanie modułu TPM, nie? No, że po prostu tu rozwiązanie będzie właśnie takie, żeby ten serwer był cały czas pod siecią internetu, to będzie w Linuxie. To nie stanowi żadnego problemu w komunikacji między komputerami czy mocy obliczeniowej, że to żaden problem jest, że będzie ok. No, że spoko, tylko na razie tak będzie, dopóki nie będę miał modułu, nie? Są serwery, które kosztują tak nie mniej jak 3-4 tysiące. No, ale tak sobie pomyślałem właśnie, no, kochani drodzy, wystarczy tu Windows tego Linuxa zainstalować i będzie wszystko działać, nie? W tym serwerze Supermicro. Generalnie w tym serwerze Supermicro, powiem wam, kochani, pod Windowsem ani jednego wirusa nie ma, ani jeden wirus nawet nie próbował się tu przemknąć. To jest niesamowite. Nieraz jak jest skanowany, ani jednego wirusa nie ma, który próbowałby się tu przedostać. Że to jest naprawdę coś niesamowitego. To w innych komputerach próbują się przedostać i oczywiście są zatrzymywane na bramie. A tu w Supermicro ani jednego wirusa. Że to jest naprawdę jak nigdy w życiu, nie? No dobra. To tym się chciałem z wami podzielić, jakie tu rozwiązanie mam odnośnie serwera Supermicro. Hejka.